On nasz Bóg. Czas jest w Twoich rękach, nieskończenie wieczny Królu, początkiem, końcem Tyś, początkiem, końcem Ty. Ojciec Bóg miłości, Trójca Przenajświętsza, świat pełen chwały Twej, świat pełen chwały Twej. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg. Błogosławiony Królu, pełen majestatu, rozraduj Panie nas, rozraduj Panie nas. Światło Twe rozbłyśnie, głos Twój usłyszymy, a morze wzburzy się, a morze wzburzy się. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest Bóg, On nasz Bóg. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg. Wielki Boże, śpiewaj Panu, wielki Boże, zobaczysz, jak jest wielki Bóg, On nasz Bóg.
Duch Święty, Duch Święty, ożywicielu, pocieszycielu, Ty nas dzisiaj gromadzisz tutaj w czasie tej adoracji, abyśmy mogli zrozumieć obecność Boga pośród nas. Bez Ciebie nic nie możemy uczynić, bez Ciebie nie możemy pojąć tajemnicy Trójcy Świętej. Bez Ciebie nie możemy pojąć tego, kim jest Kościół. Bez pomocy Ducha Świętego możemy powiedzieć, że Panem jest Jezus. To tylko Ty, Duchu Święty, modlisz się w nas, w moim sercu, w moim życiu. Ty mnie uzdalniasz, przygotowujesz. Ty jesteś tym, który mnie prowadzi, także na to seminarium. Duch Święty, chcemy Cię uwielbiać w tym szczególnym czasie tego wieczoru. Chcemy, abyś nas dotykał swoją miłością. Bądź uwielbiony, Panie. W każdym z nas tu obecnych, szczególnie w sercach tych, którzy są zmęczeni, którzy są osłabieni duchowo, bo Ty przychodzisz jako duch, który ożywia kości, wyschłe kości. Unosiłeś się już nad wodami potopu w czasie stworzenia, kiedy Ojciec stwarzał świat, Stwórca stwarzał świat. Duch Święty unosił się nad wodami. Dlatego chcemy, abyś też dzisiaj unosił się nad nami, abyś nas przenikał, dotykał swoją miłością, ożyw duchem, mocą, siłą. Przyjdź, Duchu Święty, to kim jesteśmy przed Tobą, abyśmy mogli rozeznać swoje życie, swoją sytuację i pójść dalej w czasie tych rekolekcji. Bądź uwielbiony, Panie. Śpiewajmy, śpiewajmy. Jak ktoś z Was nie potrafi się modlić, nie ma odwagi, to niech śpiewa przynajmniej. Nawet to może nie poruszać ustami. Nikt nie będzie widział. Ale niech śpiewa w sercu. Ponieważ pamiętajcie o ważnej rzeczy. Jeśli ustami swymi wyznasz, że Jezus jest Panem, osiągniesz ustami wyznana wiara prowadzi do usprawiedliwienia. Ustami swymi. Odwagi zatem. Odwagi. Śpiewajmy.
Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych, Jezu, zmartwychwstał męki, Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha.
Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych, Jezu, zmartwychwstały z męki, Ty jesteś z nami, poślij do Panie nasz i Boże, uzdrów
Wszyscy razem, wszyscy.